Hej, tu Denis, witajcie ponownie, zapraszam na recenzję takiego eleganckiego smart nawilżacza od Smartmi. Lecimy! Rozpakujmy szybko to wielkie pudło. W środku mamy instrukcję, zasilacz, sam nawilżacz, który łatwo się rozkłada na części, tutaj dyski, które będą zanurzone w wodzie i będą nawilżać powietrze, kręcąc się. Górny panel z przyciskami na froncie, zamontujmy go, po prostu nakładamy go na dolną część i tyle. Mając złożony już nawilżacz, jeśli chcemy go przenosić, warto uważać i łapać go za dolną część, bo góra po prostu się nakłada i nie ma tutaj żadnego mocowania, żadnego zablokowania, więc łapmy go za dół. Wodę można wlać na dwa sposoby, bo możemy bezpośrednio do otwartego urządzenia lub do zamkniętego, co jest w sumie lepszym rozwiązaniem, bo nie trzeba nic robić, tylko górą po prostu wlać wodę. Patrząc od frontu, na prawym boku na dole mamy też podgląd, ile maksymalnie wody możemy wlać, więc nie trzeba otwierać, aby sprawdzić. Do zbiornika wchodzi do czterech litrów, więc sporo i powinien działać nieprzerwanie do czternastu godzin. Ok, woda wlana, z tyłu podłączamy zasilacz, port jest ukryty za gumową zaślepką. Włączamy do prądu. Nawilżacz od razu się włączył i zaczął działać. Działa cicho, pary nie widać, bo jest to nawilżacz ewaporyzacyjny, więc naśladuje on naturalne parowanie wody i nie będzie tutaj sztucznej mgły ani osadów na meblach. Według producenta jego wydajność to dwieście osiemdziesiąt mililitrów na godzinę i idealnie nadaje się do pomieszczeń do czterdziestu metrów kwadratowych, także powinien ogarnąć całe mniejsze mieszkanie lub większy salon. Panel sterowania jest dotykowy i mamy na nim ikonę Wi-Fi, która mruga, bo jeszcze nie ustawiłem apki, ale o tym zaraz. Ręcznie możemy też na panelu przełączyć się między ulubionym trybem, trybem automatycznym lub trybem nocnym, w którym nawilżacz chodzi jeszcze ciszej. Ostatnia ikonka to stan zbiornika z wodą. Teraz się świeci, bo woda jest wlana, ale zacznie mrugać, kiedy wody trzeba będzie dolać. Dobra, panel ogarnięty, przejdźmy do apki, bo tam znajdziemy więcej opcji. Ja już miałem konto wcześniej, bo miałem już parę produktów. Klikamy plus, aby dodać urządzenie i od razu znalazło mi ten nawilżacz w urządzeniach w pobliżu. Klikamy na nie, OK, dodajemy do sieci Wi-Fi i apka już łączy się z urządzeniem. Możemy jeszcze wybrać, w jakim pokoju będzie stał nawilżacz, jeżeli mamy to ustawione, lub zaprosić członków rodziny do sterowania. I tyle. Interfejs apki jest bajecznie prosty, mamy duży napis, jaki jest stan nawilżenia powietrza. Możemy oczywiście włączać i wyłączać nawilżacz, przełączać się między trybami, na ręcznym wybrać jeden z sześciu poziomów nawilżania. Dalej możemy zaplanować, kiedy urządzenie ma się wyłączyć, jasność ikon na samym urządzeniu, które można całkiem wyłączyć, a niżej jeszcze tryb samoczyszczenia, który, jak piszę w apce, trwa trzydzieści minut. W sumie tutaj nie wiedziałem, że oczyszczacze mają w ogóle takie funkcje, no przynajmniej mój poprzedni takiej nie miał. W trybie automatycznym możemy jeszcze ustawić zadany poziom wilgotności, jaki chcemy mieć w pokoju, między trzydzieści a sześćdziesiąt procent.
Niżej możemy też wyłączyć sygnał dźwiękowy, kiedy klikamy w ustawieniach i przełączamy się między trybami, a jeszcze niżej możemy włączyć kontrolę rodzicielską, która blokuje fizyczne sterowanie, więc jeżeli macie dzieci, to nic przypadkowo nie naklikają, dopóki to ustawienie jest włączone. Głębiej w ustawieniach mamy jeszcze dostępną aktualizację oprogramowania, zawsze warto to zrobić. Nawilżacz oprócz badania poziomu nawilżania ma również termometr i oba te parametry również można sprawdzić w apce. Obsługuje też Google Asystenta i Amazon Alexa. Niestety nie współpracuje z Apple Home, ale w sumie jest to urządzenie raczej bezobsługowe, bo po prostu zadajemy poziom nawilżania i ewentualnie dolewamy wody, jeżeli tej zabraknie. Optymalna wilgotność w domu to jakieś czterdzieści do sześćdziesięciu procent, ja u siebie ustawiam na jakieś pięćdziesiąt procent. Poniżej tego poziomu powietrze zaczyna wysuszać skórę, oczy oraz drogi oddechowe. Każdy nawilżacz realnie poprawia komfort oddychania, sen oraz samopoczucie, szczególnie zimą, przy ogrzewaniu, gdzie mamy suche powietrze. Pomaga też alergikom i chroni drewniane meble oraz elektronikę przed przesuszeniem. To jedno z tych urządzeń, których nie docenisz, dopóki nie zaczniesz używać. Drugim takim jest na przykład oczyszczacz powietrza, który również mam i polecam oba takie urządzenia. Ten również w jakimś stopniu oczyszcza powietrze. Ewentualne czyszczenie urządzenia to też nie powinien być problem, bo urządzenie łatwo otworzyć, jak pokazywałem wcześniej, a dyski nawilżające też po prostu wyciągamy i można je ewentualnie przepłukać, chociaż jest wspomniany wcześniej tryb samoczyszczenia w aplikacji. Smartmi trzy Lite wygląda bardzo dobrze, jest minimalistyczny, przypomina mi trochę kształt znany z produktów Apple, czyli zaokrąglone narożniki i prosty, klasyczny design. Ode mnie też spory plus za to, że żeby wlać wodę nie trzeba niczego ściągać, tylko po prostu możemy wlać wodę od góry. Teraz ten nawilżacz również chodzi, nie wiem czy w ogóle słyszycie go. Ja go ledwo słyszę, bo stoję od niego <laughs> dwadzieścia centymetrów i tutaj też nie widać tej pary, jedynie czuję, że jest tu takie świeże, mm, nieco bardziej wilgotne powietrze. Dajcie znać, czy używacie tego typu sprzętu, albo czy Was zainteresowałem tym konkretnym modelem. Jeżeli jesteście nim zainteresowani, to link znajdziecie w opisie pod filmem, a jeżeli podobał Wam się ten film, to dajcie pod nim łapę w górę, zostawcie też suba i kliknijcie dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I do następnego filmu. Dzięki, hej!